A więc cześć, witajcie z tej strony hodowca królików O S C. Dzisiaj konkursik na sto subskrypcji. A więc tak, robimy. Yy, no, jeśli będzie sto subskrypcji do końca ferii, to będzie do wygrania królik albo po prostu pieniążki. Na przykład yy, dwadzieścia złotych będzie, jeżeli ktoś oczywiście wygra do końca ferii, to na przykład jeśli ktoś nie będzie chciał królika, to na przykład pieniądze chce, to na przykład to dam mu na przykład dwadzieścia złotych. Tyle, ile króliczek będzie warty. Na pewno nie wysyłam. Nie wysyłam. Ktoś albo przyjedzie, albo po prostu pieniądze dostanie na konto. Piesek tutaj jest, to oczywiście maluś. Żeby to nowych nabytków nie pokazać, bo są jakieś. No, no, czyli tak. Czekajcie, to żeby ominąć. To jest samiczka, bo nowe nabytki. To już sprzedaż jest. Jednego samczyka sprzedałem, on może będzie na konkurs pójdzie, chyba że go sprzedam. No i za sprzedaż dwadzieścia złotych za niego, więc zapraszam do kupna, ktoś jest zainteresowany. Albo któryś z tych samczyków. Chyba że je sprzedam, to nie będą na konkurs. Czy jakie, albo coś z tego miotu, albo z tamtego będzie, jak ktoś będzie chciał przyjechać i sobie weźmie, albo po prostu, tak jak mówiłem, pieniążki na konto dostanie, bo ja nie będę wysyłał. No więc zachęcam was do zostawiania subskrypcji. Na sto subskrypcji robimy konkurs, więc kto jest zainteresowany, niech zostawi subskrypcję, komentarze na gotowe. Ja sobie po prostu napiszę, będzie losowanie. A więc co? No, napiszcie gotowe w komentarzu. No i cześć.